Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie w najnowszym odcinku serii W Drodze. Powiem wam tak, sam się uśmiałem z tego, jak pomyślałem ostatnio, jak składałem odcinki, co się tu szykuje, a szykuje się, kochani, to, że dzisiejszy odcinek to jest pięćdziesiąty siódmy odcinek w Szanghaju, a pięćdziesiąt siedem odcinków wcześniej, a tak naprawdę pięćdziesiąt sześć nakręciłem w poza Szanghajem, czyli teraz większość odcinków jest z Szanghaju, także Shanghai Domination. Żeby nie przedłużać, powiem wam o moim Shanghai Domination, jakimś gadanku, jakiejś refleksji a propos Szanghaju później. A teraz zapraszam do obrazków. Jakby ktoś nie wierzył, że takie rzeczy robią w metrze. Powiem wam, kochani, robię sobie teraz degustację herbaty Zhengshan Xiaozhong. Jedno, co jest niesamowite, to ten posmak, słuchajcie, jest dosłownie jakby to było mm, takie palone, smoked. Genialne.
Także ja, kochani, pozdrawiam z Hauoff, z Kerry Center, już samego mam tutaj biurowca, gdzie oczywiście oczekuję na Climate Commons. Przy okazji podziwiam tutaj zachód słońca. Powiem wam, naprawdę lubię te widoki tutaj na Shanghai. <laughs> A ja, kochani, właśnie jestem po nagraniu specjalnego wideo poświęconemu tego, że oczywiście przywitaliśmy dzisiaj, to jest z ósmego na dziewiątego maja, bo u mnie to już był dziewiąty maj, kiedy został wybrany Leon czternasty na papieża, Robert Presto. Tymczasem pozdrawiam was z eventu Founders Breakfast, skąd kontynuujemy obrazki w Szanghaju. Słuchajcie, jakie przyszło mi porównanie do głowy. Zwykłe słupy, lampy w sensie. No i oczywiście przebiega tutaj pod słupami podłączenie, żeby było do prądu. I wyobraźcie sobie, do mnie przyszło takie, takie coś, że tu są słupy. My, co nie? Załóżmy. Światłem jest Bóg, a to, co nas łączy, to jest właśnie, powiedzmy, to pod ziemią. I taka lampa jak tu, ona nie jest podpięta do źródła. Takie coś do mnie teraz przyszło.
Się już afirmuje. A ja właśnie odebrałem jedną paczkę i tutaj obserwuję, bo jak widzicie, przyszły nowe paczki, a jeszcze mam jedną paczkę do odbioru i może akurat już za chwilę przyjdzie mi wiadomość na to, bo twoja paczka jest do odbioru. <laughs> A ja, kochani, właśnie wylądowałem ponownie w Złej trzy z kolegą Piotrem. Powiem wam, mam ubaw, bo Piotr mnie pyta, czy ty wiesz, czym jest Złej trzy? Ja mówię, no w sumie nie wiem, jaka jest etymologia tego. I słuchajcie, on mi mówi, że złej to jest upić się, baj to jest od bajdzią, czyli od wódki, trzy to jest staw. Staw pijanego od bajdzią. Fajna nazwa. <laughs> Złej baj trzy. Także znowu będą obrazki z Złej baj trzy. Powiem tak szyfrem number nine, number nine, number nine. A ja was pozdrawiam, kochani, z Lujiazui, gdzie będę kręcił teraz odcinki do Przyjaciół Jezusa. Oczywiście w międzyczasie jeszcze będę robił ostatnie przebitki. A ja was tymczasem zapraszam do gadanka, gdzie właśnie powiem o tym, co nazywam Shanghai Domination i jak ogólnie widzę pryzmat Shanghaiu przez te ostatnie pięćdziesiąt siedem odcinków.
Tak więc, kochani, pozdrawiam was tutaj z pięknych okoliczności parku Lujiazui. Tak jak widzicie, jestem pod metasekwoją przepiękną. I tak sobie tutaj siadłem z widokiem na Lujiazui, bo tak pomyślałem z wami się podzielić, kochani, taką myślą o tych pięćdziesięciu siedmiu odcinkach w Szanghaju. Jak ja w ogóle odbieram te prawie już dwa lata w tym mieście. Też jak ja patrzę na te miejsca zobaczone różne, które odwiedziłem i które też pokazałem wam przez vlogi. I pomyślałem sobie o tym, że to jest niesamowite w ogóle. Oczywiście to nie jest tak, że wszystkie pięćdziesiąt siedem odcinków są z Szanghaju, no ale powiedzmy już od pięćdziesiątego siódmego odcinka do teraz to wszystko w dużej mierze dzieje się w Chinach, w Szanghaju. I powiem wam, jest to dla mnie bardzo niesamowite, po pierwsze, bo spełniło się tak naprawdę moje marzenie sprzed dziewięciu lat, kiedy byłem w Szanghaju i próbowałem robić vlogi wtedy, jako kanał Orange Jack. I powiem wam, to jest bardzo niesamowite oczywiście, jak ja widzę sposób przedstawiania i pokazywania miasta i też oczywiście różne takie rzeczy się też zmieniły. Ale też cieszę się, że mam tą możliwość pokazywać wam Szanghaj, oczywiście w dużej mierze, bo tutaj mieszkam, tutaj też w ogóle się poruszam najczęściej. Chciałem was, kochani, zaprosić do takiej refleksji u was o miejscach, gdzie mieszkacie. W jaki sposób te miejsca odczuwacie w sercu? W jaki sposób te miejsca na was wpływają? Bo powiem wam, że oczywiście z jednej strony czasami nie wiem, czy mi się wymsknie, że się tam gdzieś człowiek skarży na Chińczyków we vlogach, jeżeli tak to wybaczcie, ale w dużej mierze jestem bardzo szczęśliwy w sercu, że mogę tu być, że mogę tu mieszkać. Oczywiście nie tak na stałe, bo jak będę miał czas założenia rodziny, to raczej będę chciał to zrobić w Europie, bo chociażby system <laughs> edukacji tutaj nie mógłbym pozwolić swoim dzieciom, żeby y, tu się uczyły. Ale na pewno patrząc przez pryzmat tych dziewięciu lat w Szanghaju i w ogóle też mojej styczności z tym miastem, nawet jak teraz wyjadę, nie wiem, czy to będzie za dwa miesiące, czy za pół roku, w sensie do momentu, kiedy po prostu już skończę studia, czy jeszcze po wakacjach tutaj przyjadę na de facto obronę pracy, ale mam tak w głowie, wiecie, Wdzięczność bycia dla tego miasta z tym miastem. Przypomnę sobie ten pierwszy raz, kiedy napisałem na tabliczce Always Forever dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Powiem wam, jest coś takiego magicznego w Szanghaju, że to jest oczywiście miasto, to jest jakby, nazwałbym bezosobowe miejsce, w sensie to nie jest, nie wiem, osoba, do której możesz rozmawiać tak jak ja rozmawiam tutaj na przykład z tobą teraz, słuchający, mimo tego, że ja ciebie nie widzę, ale ty mnie widzisz i ja w ten sposób wierzę, że jestem z tobą w jakiejś komunikacji, że to miasto tak się samo, tak samo się komunikuje. Te miejsca, te parki, nawet ci ludzie. Powiem wam, to jest tak piękne móc obserwować inność tak naprawdę, bo wiadomo, Chiny jest zu-, zupełnie tutaj inna kultura, wszystko jest inne, ale też jest dużo rzeczy pięknych, podobnych. Właśnie parki, eventy, tak jak Founders Breakfast. No mógłbym tutaj wymieniać dużo rzeczy fajnych. I powiem wam, tak naprawdę jak mam w głowie takie rzeczy, które najbardziej lubię przez te dziewięć lat w Szanghaju, to to jest dywersyfikacja możliwości. Chociażby z jednej strony mogę być tak, jak tutaj jestem w Lujiazui, dzielnicy finansowej, i to międzynarodowej dzielnicy finansowej. Mogę być jednocześnie na plaży w Jinshan, mogę być nad jeziorem Dishui albo Dianshan, mogę nawet pojechać, słuchać, na wieś, tak jak to przecież widzieliście niedawno przebitki tutaj w Pudongu. Lubię tą dywersyfikację też w postaci, że jak chcę wyskoczyć do miasta Hangzhou czy Suzhou, to wsiadam w pociąg, godzina drogi i jestem. Lubię też te zróżnicowania kulinarne, bo oczywiście kuchnia szanghajska tutaj na miejscu taka tłusta, ale też jest kuchnia y, zachodnia z Xinjiang, jest kuchnia Lanzhou, oczywiście Lanzhou Lamien, kuchnia międzynarodowa, pizzę, jakieś kuchnie arabskie, tureckie, nawet śródziemnomorskie. I powiem wam, jest w ogóle taki duch w tym Szanghaju. Coś, co mnie do dziś jakby nurtuje, do dziś zastanawia, jaki magnetyzm ma to miasto w sobie. Co jest właśnie tym Shanghai Domination? Że mimo tego, że no w sumie w przebitkach mogliście wiedzieć, nazwałbym zwykłe miejsca, takie codzienne dla mnie, to jest coś takiego, jak sobie myślę przez pryzmat dwóch lat, luz złoty. Jeszcze czeka mnie w najbliższym czasie tylko, nie w tym odcinku, tylko w jakichś następnych, wjazd na Shanghai Tower, bo przed wyjazdem będę chciał przynajmniej jeszcze wjechać, jakieś widoki tutaj uchwycić Shanghai Tower drugi raz.
I tak pomyślałem, kochani, właśnie zostawić was z takim pytaniem, jak wy się odnajdujecie w swoich miejscach? W jaki sposób czujecie być może jakąś energię z miastem, gdzie przebywacie, z miastem waszego pochodzenia, bo być może jesteście teraz w innym miejscu, skąd nie pochodzicie, tak jak ja jestem teraz w Szanghaju. Pobądźcie z tą myślą, bądźcie w tym miejscu, gdzie jesteście, poczujcie to miejsce, poczujcie tych ludzi dookoła. Jeżeli oczywiście taką macie możliwość, bo być może jesteście w miejscu, w którym się nie zachwycacie na co dzień, ale jeżeli chociażby ten jeden raz możecie, poczujcie zachwyt tym miejscem. Ja wam powiem, czasami jest coś takiego, że oczywiście jestem, nie wiem, w jakimś miejscu w Szanghaju na zasadzie ludu, ja tu jestem już <laughs> dziesiąty raz, czy tam setny, ale ja się tym zachwycam. To jest naprawdę piękne, niesamowite, jak zawsze nowa, świeża energia jest w tych miejscach, tak jak Lujiazui. Ja tutaj przyjeżdżam dosyć często i powiem wam, cały czas się zachwycam tym miejscem, tak jakbym to był pierwszy raz. I to jest najbardziej w ogóle niesamowite dla mnie w Szanghaju, w ogóle w wielu miejscach na świecie, ale w Szanghaju jakoś czuję to najbardziej wewnętrznie. I kochani, to jest tak naprawdę z mojej strony, bo powiem wam, chcę być teraz po prostu tu i teraz z tym miejscem, z Szanghajem i chciałbym wam podziękować za te pięćdziesiąt siedem odcinków, że jesteście ze mną w Szanghaju. Mam nadzieję, że w ogóle lubicie też to miasto. Napiszcie też w komentarzach swoje odczucia, jak wy odbieracie to miasto przez obiektyw mojej kamery i to, w jaki sposób prezentuję to miasto. I oczywiście najważniejsze, jak wy się odnajdujecie we własnych miejscach. Jeżeli oczywiście taką macie chęć napisania w komentarzach, do tego was zachęcam. Tymczasem to tyle jest z mojej strony. Trzymajcie się, pozytywnych wibracji. Do zobaczenia w następnym odcinku.
刚才给你 拍的玉米两米那么高，你每次帮我拍的玉米三个。
Cześć!
过来看一下来。